Burdel, u, u, u.
Rzut sto dwa metry hulajnogą.
Co ty został? Ej.
Cześć.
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 Kamil, powiesz coś do vloga Mareczka?
I wariat!
No.
Ameryczka, kur... Opa. Ale pan... Pan śpi jakiś. Ja sobie podskoczę. I nagle bum, dętka. Wypluj to.
Opie, ten chuj, kurwa, nic nie wstawia. Nie musi wstawiać, ten szon. Widzowie, co ja zrobiłem kitlesa? Zgadnij, co kurwa, co zgadnij, co zaraz zrobię. Skad, skadnij, kurwa. <laughs> Pompki robię, o co chodzi? Panowie! Co? Nie, to było tak, że tylko pokazać, że umiem pompki, wiesz jak jest. To co będzie do funny moment? <laughs> Leci ten, ten. Mareczek. X-up. No dobra, robię dwa whipy. Ale założyłem, że za dużo przeklinam. Muszę z tym skończyć. Tu masz przeklinanie.
Bo cały czas do stala robię. <laughs> Ja tym nic nie umiem. Sko sk skończyłem się.
Bo... Za wolno.
Skończyłem się. Nic już nie umiem. Bieda. Mat...
Chce, chce ktoś kupić?
E, tak, sprzedam pięć tysięcy euro. Co najmniej.
Polecam zakupić, co sądzisz o zakupie?
No to jest dobry zakup akurat. trzy i pół koła euro to jest dobra cena.
pięć tysięcy.
A pięć tysięcy euro to dobra cena.
Do, do negocjacji, do negocjacji, do negocjacji.
Do negocjacji.
Ła.
Trzeba zrobić jakiegoś tediczka dla widza.
Dla widza.
Tediczek dla widza.
Masz to wyciąć.
Leć. Powtórka z barspina. Dobrze. Da, dawaj trika jakiegoś jeszcze. Wszyscy dzisiaj jeżdżą. Ale X-Tapik. To było dobre. Dawaj, zapodaj coś jeszcze.
Mogę spróbować dzisiaj.
Dawaj, dawaj truje.
Pewnie kurwa nie uda.
Dawaj truje. Dobrze. Da dawaj Manu, dawaj Manu.
Mogę szmegę. Manu?
Manu.
O!
Jo.
No, przy ciebie.
Dwa. Pięć rowerów i jedna hulajnoga. O to chodzi.
twelve o'clock, twelve o'clock.
Prawdziwy mindset, prawdziwy mindset. Tu macie wojownika. On walczy. Jedzie, jedzie do celu. Jedzie chłopak do celu. Ale szybko.
Kurwa, męczące to.
Nie dziwne. Trzeba na kole pojeździć coś. O fuck. Ameryczka. Koło mi się zatrzymało. Wyprzedzam. O fuck.
A my...
Widzowie, piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie więcej perspektywy od pana Bartosza.
Tak, jeżeli chcecie więcej mnie w ogóle. Będę codziennie. <laughs> Chyba że będę musiał się uczyć. To jest gorzej.
To będzie na kamerce.
<laughs> To będę z kaskiem w domu się uczył.
Dokładnie. Siema, siema widzowie.
Ale ten rower jest kurwa czarny, nie?
Ja pierdolę. Serwis był, łańcuch spadł.
Ale, ale jedzie.
A coś to? To, o, o fuck, to
Totala.
Widać kurwa serwis, tak? Kurwa jebany.
Service.
Serwis w garażu Magiera.
Su serwus.
To łańcuch wymienić, to była jedyna...
Dymanko, a nie rower.
Dymanie. Serwus.
Serwis, co tam?
Ej, właśnie naprawili w końcu T T T, bo ja dawno tędy nie jeździłem.
Ale co?
Tutaj były kiedyś takie dziury.
Nie wiem, może.
Ile ty masz yy, Bartek latek?
Ja? piętnaście. Nie, nie naprawili, widzę.
Jakiś... A tutaj nie, nie w lewo? To dawaj w lewo, Marek. Ale se poleciał, whipek. O kurde, <laughs> no. O się to, to chciałem, żeby się nie stało. <laughs> Kurwa, przepraszam. O, Seweryn!
Jest magier?
Jedzie, to my potem będziemy.
Chcesz być na vlogu?
No, dawaj vloga.
To masz.
Jebać!
<laughs>
Ciągnijcie kichę.
O, jak ty tam kleiłeś tego mojego, to to tyle było przeklinania. <laughs> e, no, tego typu B M. Co do B M A? B M A bokiem lata. Tu muszę przenieść. O, buczek. El bu... No kurwa. <laughs> Nie tolerujemy tego pana. Przejąłem vloga Mareczka.
Siema kurwa widzowie.
<laughs>
Piona mordo i lecimy sobie dalej. Widzowie! To inward. Pięknie. Annes kickless widzowie. Ładnie.
No i zrobił.
Sztorcu, jak oceniasz wyjazd na skatepark?
Pięknie.
O. Szybki powrót do domu po wszystkim udanym. O! Szybki manual. Kurwa, nie udało się.
No widać, jak Grzechu jeździ, nie? Szacuneczek na dzielnicy się należy. No chłopak na kole się uczy jeździć, dobrze. No dziwne, że nie umie jeździć, bo to jest podstawowa
Naj, najbardziej podstawowa sztuczka, jaką trzeba się nauczyć, wheelie.
sztuczka. No oczywiście.
Bo bez wheelie świat nie istnieje.
Koło mi się trochę zatrzymuje,
Klasy.
ale trudno. Jakoś to przeżyję.
Schody. Trzeci już dzień z rzędu. O tak.
No i fajnie. Kurwa, nie skaczę, bo mi jeszcze coś jebnie. O kurwa. Romper. Fuck. Nikt nie widział.
Siema widzowie, to znowu ja. Lecimy jakieś chill triczki na pumpie. Tu manuala. O, oczywiście się nie udało. Tu jakieś manuale.
Jakiegoś tabletopka trzeba zrobić. Jakiś whipek. Może jakiś barspinek luźny? Trzeba jakieś triczki w bowlu porobić. Barspinek. Może oppo.
Czekaj, Maro.
Siedzi oppo. Daj coś na hulajnodze. Co to było?
A patrz teraz.
Hop, a coś z... Jadę. Odsuń się.
Ja zrobię.
O, Seraczyk siedzi. Uff.
A my są tam inne. Po co inwarda napierdala? Dobra, ja robię barspine.
Ależ to było dobre, widzowie.
Mm. Mm. Hopę, teraz robię coś tego typu. Czekaj, jeszcze nie wyłączaj.
Dobrze, dobrze.
Barspine.
Barspine.
Dobra.
Co powiesz, chłopcu na, chłopcze, na koniec filmu? Co powiesz na koniec filmu?
Eee, <laughs> dokładnie.
Grzesiu, co powiesz na koniec filmu?
Kici, kici miał.
Ryba! Co powiesz na koniec filmu? Co powiesz na koniec filmu?
Pozdrawiam.
O tak. Miłego wieczoru wszystkim i do następnego odcinka. Subskrybujcie kanał i lajkujcie.
Czarowany burdel.
Elo.